Cześć, nazywam się Marek Banaszak i w prawnej rzeczy trudne tłumaczę prostym językiem. A moim i waszym gościem jest Wiktoria Paluszyńska, która zajmuje się upadłością konsumencką. Cześć, Wiktorio.
Cześć Marku, witam wszystkich.
Wiktoria, mam dla ciebie ponownie trzy pytania. Czy jesteś gotowa na nie odpowiedzieć?
Oczywiście.
Okej, zaczynamy zatem. Pierwsze pytanie, czy syndyk sprzeda mi lodówkę, pralkę, kuchenkę?
Odpowiem może bardzo prosto. Nie. To są rzeczy codziennego użytku, więc nie może nas pozbawić lodówki, pralki, kuchenki, tak? Bo nie jesteśmy w stanie normalnie funkcjonować. Aczkolwiek, jeśli zdarzyłaby się sytuacja, że na przykład nasz klient, nie mając środków na życie, nagle będzie miał w domu lodówkę, która jest warta 10 tysięcy, syndyk może powiedzieć, żeby nasz klient to sprzedał i kupił coś tańszego.
Mhm.
Ale takie sytuacje raczej nie mają miejsca.
A PlayStation?
Może zostać sprzedane, bo to nie jest nam potrzebne do normalnego funkcjonowania.
Mhm. Okej. Zatem przechodzimy do kolejnego pytania. A co jeśli raty nie będą możliwe przeze mnie do spłacenia? Chodzi o te raty, które są ustanowione w planie spłaty, czyli już po ogłoszeniu upadłości.
Tutaj może nawiążę do całego postępowania upadłościowego, czyli przed tak naprawdę zatwierdzeniem planu spłaty nasz klient będzie miał możliwość wypowiedzenia się na ten temat. Czyli wskaże, czy faktycznie ta propozycja planu spłaty jest dla niego osiągalna.
Mhm.
Bo może być taka sytuacja, że syndyk stwierdzi, że dla pani 500 zł jest ok, ale pani wie, że nie będzie w stanie tego spłacać, więc może zawsze się wypowiedzieć i powiedzieć, no chciałabym na przykład, żeby ta rata wynosiła 300 zł. Więc jest ta możliwość wypowiedzi, aczkolwiek tutaj raczej bym szła w to, żeby na tym etapie już poinformować syndyka, że jest to dla nas niepokojące. Dlatego, że plan spłaty musimy płacić, tak? Bo jeśli nie będziemy tego robić, to wszystko wraca z powrotem do nas, czyli mamy te zobowiązania dalej ze sobą.
Okej, rozumiem. No i mamy tutaj jakieś story, krótką historię naszej klientki. No i na końcu pytanie. Pozwolisz, że przeczytam. Mój obecny mąż ma długi z poprzedniego małżeństwa. Ślub wzięliśmy rok temu i od razu zrobiliśmy rozdzielność. Teraz dostałam dom w darowiźnie. Czy jeśli mąż ogłosi upadłość, to ten dom zostanie nam zabrany?
Dobrze, to pytanie jest troszeczkę skomplikowane, ale okej, to może to sobie to rozłożę. Czyli mamy pana, który ma długi z poprzedniego małżeństwa, tak? Okej, czyli to są długi, które są tylko na niego. Czyli wstępując w związek małżeński, te długi nie przechodzą na drugiego małżonka, czyli na naszą klientkę. Więc tutaj pierwsze pytanie, czy te długi przejdą? Oczywiście, że nie, te długi nie przejdą na naszą klientkę. Następnie klientka dostała ten dom w darowiźnie. Co ważne, to jest darowizna. I darowizna była tylko i wyłącznie na naszą klientkę. Tutaj dokładnie.
A oni mają rozdzielność.
Aczkolwiek gdyby nie mieli tej rozdzielności, to też darowizna jest chroniona. Dlatego, że jeśli chciałbyś mi coś przekazać, to chcesz mi to przekazać, nie na przykład mojemu mężowi. Więc to jest ważne, żeby ten darczyńca nie był pokrzywdzony, tak? Czyli dajemy jednej osobie, nie wszystkim. Więc ten dom nie zostanie spieniężony na pewno i nie wejdzie do masy upadłości.
No, świetna informacja dla naszej klientki. Dziękuję Ci bardzo za wyczerpującą odpowiedź i za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również.
A Was zapraszam tradycyjnie do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia.
Do zobaczenia.